Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb i dar ziemi, którą ludzki, który Tobie ofiarujemy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Po latach spędzonych na obczyźnie, zgodnie ze swoją ostatnią wolą, Zofia i Stefan Korbońscy zostają pochowani w polskiej ziemi, w ich ukochanej Warszawie.
Stał się dla nas napojem duchowym. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i skromności. Nasza wiara przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała.
Stefan Korboński niewątpliwie był jedną z bardzo istotnych postaci naszej najnowszej historii i to bohaterem nieco innym niż ci, których zwykle czcimy przy takich okazjach uroczystych pogrzebów, ponieważ on nie walczył z bronią w ręku. On tworzył struktury państwa podziemnego, organizował walkę cywilną, później walczył jako działacz Polskiego Stronnictwa Ludowego, no i wreszcie jako działacz różnych ugrupowań emigracyjnych, z których najważniejsze było Zgromadzenie Europejskich Narodów Ujarzmionych.
Jeśli chodzi o to, jakim był człowiekiem, no to niewątpliwie tutaj najwięcej nam mówi jego relacja z żoną, że ta miłość była nie tylko takim uczuciem małżeńskim, ale też to była wielka przyjaźń, która umacniała się w trudnych latach okupacji niemieckiej w warunkach nieustannego zagrożenia życia. Niewątpliwie był też człowiekiem o ogromnej, niespożytej wręcz energii. Jak dzisiaj patrzymy na ilość dzieł, w jakie się angażował, na to, ile chociażby zostawił po sobie korespondencji, jak szeroko usiłował walczyć właśnie o sprawę polską już na uchodźstwie, no to nam pokazuje obraz człowieka o dosłownie niespożytej energii, o wielkich i ugruntowanych przekonaniach.